Witam wszystkich. Dziś miałem mówić o budowie programu, dokładniej o narzędziach, jednak tą część postanowiłem przesunąć na później. I aby łatwiej Wam było zrozumieć narzędzia programu Photoshop, wytłumaczę najpierw, jak działa sam program, a dokładniej jak się pracuje z warstwami. Okno warstw znajduje się po prawej stronie. Widzimy tu szereg różnych ikon, pokrótce o nich opowiem. Te tutaj na dole to kolejno łączenie warstw. Jak sama nazwa wskazuje, co może robić ta funkcja, czyli łączą się warstwy. Jest teraz nieaktywna, nie wiem dlaczego, może dlatego, że pracuję teraz na GIFie, nie wiem. Kolejna to dodawanie stylu warstwy. Możemy tutaj dodać takie efekty jak na przykład cień do warstwy, czyli w tym przypadku do tego logotypu. Kolejna warstwa to tworzenie maski. Jednak na razie ją pominę, gdyż będzie jeszcze o niej dużo razy mowa. Następnie jest utwórz nową warstwę wypełnienia lub korekcyjną. Tutaj możemy pracować tak jakby na całym obrazie. Jeżeli mamy jakieś zdjęcie i chcemy na przykład odwrócić jego kolory, wtedy używamy tego. Działa to na cały obszar, nie jest to tylko do tego obiektu. Kolejne to tworzenie folderów. Możemy dzięki temu łatwiej operować warstwami, grupując je, na przykład w folder z konturami, folder z tłami i tym podobne. Kolejna to dodawanie, a następna to usuwanie warstwy. I tutaj tak samo, jak nazwa wskazuje, co robi ta ikonka. Przejdźmy teraz nieco wyżej. Mamy tutaj kolejno po zablokuj, czyli jak widzimy, będą to narzędzia do blokowania warstw. Pierwsza, zablokuj przezroczyste piksele. Kiedy klikniemy to, jak widzimy, wokół naszego logo jest przestrzeń przezroczysta. Wtedy zostanie ona zablokowana, czyli analogicznie do tej nazwy będzie można malować tylko i wyłącznie po tym logo. Możecie to sobie sprawdzić. Kolejna to zablokuj piksele. Służy ona do tego samego właściwie, co zablokuj piksele, przezroczyste piksele, przepraszam, z tym, że ona blokuje piksele, czyli w tym wypadku na przykład ten logotyp. Kolejna to blokowanie położenia. Po kliknięciu nie da się przesuwać tego obiektu. Ostatnia to blokowanie warstwy, czyli praca z warstwą jest tak jakby wyłączona.
Znów przesuńmy się nieco wyżej. Widzimy tą listę z napisem zwykły. Jest to nic innego jak tak zwany tryb mieszania warstw. Będzie o tym w innym tutorialu. Obok widzimy krycie. Dzięki niemu możemy nadać przezroczystość dla naszego obiektu, zmniejszając ją. Aktywujmy sobie warstwę. Odblokujmy tu i nadaje się przezroczystość. Dziękuję. To już wszystko, co musicie wiedzieć. Zachęcam do odwiedzenia mojego bloga, który znajdziecie pod adresem www.grafika-stb.blogspot.com. Subskrybujcie go, polecajcie znajomym. Uczymy się przecież razem. Serdeczne dzięki za uwagę. Opracował główny redaktor STB Czarasso.